Zbliża się weekend i jeśli szukacie ciekawej propozycji książkowej na nadchodzący weekend, to my taką propozycję mamy.
Mhm. Tak jest. Jest to książka Monarchia Polska, napisana przez pana profesora Grzegorza Kucharczyka. Jak mniemam, książka nie jest napisana przypadkowo akurat w roku 2025, no bo oczywiście mamy, o czym już wspomnieliśmy w programie, tysiąclecie Korony Polskiej. I tak przypadkowo się składa, że autor książki, pan profesor Grzegorz Kucharczyk, jest z nami, jest na naszych łączach. Panie profesorze, czy się słyszymy? Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry, pozdrawiam również z pochmurnego Krakowa.
My pozdrawiamy, ale cały czas chyba w tym naszym trio liczymy, że pogoda nam się poprawi. A jeśli pogoda nie będzie dopisywać, to od razu pierwsze pytanie. Dlaczego warto sięgnąć teraz akurat po tę książkę Monarchia Polska?
Ta książka nie jest pocztem królów Polski, ale jest opowieścią o królestwie. O królestwie, którego tysiąclecie świętujemy niedługo, już 12 kwietnia będziemy, mam nadzieję, w największej liczbie świętować, bo w 1025 roku mieliśmy dwie koronacje królewskie, nie tylko Bolesław Chrobry, ale jego syn Mieszko II został koronowany w Gnieźnie na króla Polski. I to jest opowieść o tym także, jak żyła pamięć o królestwie w sercach, w umysłach Polaków, jak patrzyliśmy na rolę monarchy, czym różniliśmy się w podejściu właśnie do tej sprawy, czyli do roli króla, czy tej władzy w społeczeństwie, bo to jest także opowieść o nas. To nie jest tylko opowieść o tym, o tych przebrzmiałych faktach z dawnej historii, w czasach, kiedy królowie nosili koronę i mieli miecze przypasane u boku, tylko to jest opowieść także, taką mam nadzieję, ale takie też sygnały płyną od czytelników, opowieść ważna dla ludzi w trzeciej dekadzie XXI wieku, a przy tym to się dobrze czyta, bo jak zawsze w przypadku tej oficyny wydawniczej, czyli Białego Kruka, mamy bogatą szatę ilustracyjną, która współgra z tekstem.
Panie profesorze, rozumiem, że to, że książkę napisał pan akurat w 2025 roku, że ona teraz jest wydana, to nie jest przypadek.
Tak, to nie jest przypadek. Ta książka była planowana już wcześniej, no bo rzecz jasna jubileusz tysiąclecia Królestwa Polskiego nie był dla nikogo, a nie powinien być w każdym razie dla nikogo tajemnicą. Więc to jest oczywiście takie zamierzenie, które towarzyszyło mi już jakiś czas. No i pisałem to z nadzieją, że czytelnicy, którzy odkryją tą książkę, będą ją czytać, poznają także nie tylko kawałek dziejów monarchii w sensie ustroju państwa, ale także kawałek dziejów naszej kultury, bo wokół Polskiego Królestwa przecież też ogniskowała się właśnie wyobraźnia, myśl polityczna Polaków. Nawet kiedy...
kiedy królów już nie było w Polsce.
Panie profesorze, ale to zapytam o tego króla, o którym tak dużo mówimy w tym tygodniu i będziemy jutro mówić i przede wszystkim o ten akt koronacji. Czym ta koronacja była w 1025 roku dla naszego kraju? Co oznaczała dla naszej też suwerenności i dla naszej historii, ale też dla tych układów wtedy geopolitycznych?
Koronacja Bolesława Chrobrego była wizualizacją, była potwierdzeniem statusu suwerenności, którą osiągnęła Polska w czasach właśnie panowania Chrobrego, który z powodzeniem walczył i z Królestwem Niemieckim, i przeciw Rusi Kijowskiej. I to było postawienie kropki nad i. Koronacja królewska wtedy, w tamtych czasach, to było podniesienie statusu państwa do, no można powiedzieć, rangi pierwszoligowego państwa w Europie. My stajemy się rzeczywiście no, suwerennym państwem, potwierdzone to jest właśnie w tym obrzędzie koronacji. Nie wiemy, jak ona wyglądała, ponieważ nie mamy takich bezpośrednich źródeł, według jakiego rytu, ale z pewnością zawierał on dwa elementy, które wszystkie ryty koronacyjne w łacińskiej Christianitas wtedy zawierały, czyli element stricte religijny, namaszczenie władcy, a więc sakra królewska, i ten element świecki, czyli nałożenie insygniów na czele koronacyjnych, na czele z koroną, którą otrzymał Bolesław Chrobry. No zresztą reakcja wrogów suwerenności Polski, głównie na Zachodzie, w Królestwie Niemieckim, potwierdzała, że to było ważne wydarzenie, ponieważ ta koronacja spotkała się oczywiście no, z taką oczywistą krytyką ostrą ze strony naszych zachodnich sąsiadów, którzy uważali, że to jest po prostu uzurpacja, że Chrobry sobie koronę przywłaszczył i podeptał godność Królestwa Niemieckiego. Zwróćmy uwagę, że sposób argumentowania przeciwko polskiej suwerenności, której symbolem była korona królewska, no jakoś pozostał poprzez wieki i to też jest chyba zachęta do tego, po pierwsze, aby obchodzić ten jubileusz tysiąclecia Królestwa, bo on nam wiele rzeczy mówi także o naszej historii w XXI wieku, ale to także jest no właśnie opowieść de facto o nas. Także niech te pochmurne dni blask korony polskiej oświeca nam.
Ależ pan profesor pięknie to zakończył, rzeczywiście. Niech puentą naszej rozmowy będzie to, że w te pochmurne dni warto zwrócić się ku książce i ku tym czasom. Może też przypomnijmy, że za chwilę, proszę państwa, maturzyści będą pisali matury, również z historii.
Też z historii oczywiście.
Ja pamiętam ten czas tego okresu, o którym się uczyliśmy w liceum, no, skomplikowany, bo te nazwy, te wszystkie dynastie, prawda, te imiona, to wszystko spamiętać.
Mhm.
Czy to może być taki dobry podręcznik na maj też, panie profesorze?
O, z pewnością, jeżeli maturzyści będą chcieli rozróżnić, którzy królowie byli koronowani w Gnieźnie, a od kiedy byli koronowani w Krakowie, a którzy byli koronowani w Warszawie, to tutaj znajdą wyczerpujące informacje, a dla chętnych jeszcze informacja no, taka z pogranicza kryminalnej historii, co stało się z polskimi koronami, dlaczego my właściwie jako jedyne insygnium koronacyjne mamy miecz koronacyjny, czyli szczerbiec, a co się stało z koronami? Jak to się stało, że one wyparowały ze skarbca koronnego na Wawelu?
To są ciekawe rzeczy też, prawda? Nie tylko taka sucha historia, tylko właśnie takie ciekawostki.
Prawda?
Panie profesorze, bardzo dziękujemy za wizytę w naszym studiu.
Dziękujemy.
Zapytam tylko jeszcze, czy pan poloneza lubi i tańczy?
Lubię tańcze, ponieważ polonez przypomina mi moje młode lata, czyli studniówkę.
A tak, czyli to są te wspomnienia, które mamy wszyscy.
Niedawno to było. <laughs>
Panie profesorze, dziękujemy raz jeszcze i wysyłamy masę
Dziękujemy.
Miłego dnia.
słońca do Krakowa. Dobrego dnia.
Dobrego dnia.